Cześć, w dzisiejszym szybkim odcinku pokażę Wam, jak sprawdzić sobie światła tylne, czy wiązka jest sprawna. Nie musicie posiadać akumulatora, kluczyka, przedniej wiązki, przełączników i tak dalej. Sprawdzamy tylko instalację główną, tak? Czyli nie sprawdzamy sobie instalacji, która idzie od kostki instalacji tej 9-pinowej i 2-pinowej do kierownicy. Tej wiązki nie sprawdzamy, sprawdzamy wiązkę główną. Można sprawdzić to multimetrem, aczkolwiek też można sprawdzić akumulatorem, tylko musicie mieć zestaw takich różnych przejściówek, jak tutaj mam zrobione. Tutaj jest zworka, którą manewrujemy sobie po kostkach, tych dwóch kostkach, czyli dwupinowa kostka oraz dziewięciopinowa kostka. Tutaj mam zworkę żeńską, również do manewrowania po kostkach. Tutaj mam pod minus, czyli tutaj wpinam sobie minus akumulatora i sprawdzamy to w ten sposób. Już Wam pokazuję. Ok, i patrzcie, niebieski przewód podłączyłem sobie pod plus akumulatora. Idzie sobie tutaj, tutaj, tutaj i do kostki, którą podłączacie pod silnik, żółty przewód łączy się z tym plusem, tak? Z żółtego przewodu są zasilane w tym skuterze światła, czyli z statoru są bezpośrednio światła zasilane i później ten żółty przewód również idzie do regulatora napięcia, ponieważ światła tutaj są AC. AC światła są pozycja mijania drogowe, drogowe mruganie jest z przewodu czarnego, czyli DC, prąd stały, tak? A reszta tych świateł jest prąd przemienny. Światło stopu również jest prąd stały. Ok, tutaj mam dodatkową kostkę, która jest do ładowania akumulatora, kostka fast charging, tak sobie to nazwałem. Czarny przewód to jest masa, bezpośrednio pod akumulator i on się łączy z masą akumulatora. Ok, także tutaj mamy to omówione, jak podłączyłem. Idziemy do przodu do kostek. Za pomocą tej zworki będziemy sobie zwierać tak. Tutaj mamy zasilanie, żółty przewód i zielony. Są to przewody zasilające wszystkie światła prądem przemiennym. I powrót mamy w tej kostce, ponieważ z przodu również musi być powrót do tyłu, do światła pozycyjnego i do światła stopu, tak? I do kierunkowskazów. I tutaj mamy to wszystko. Światło stop to jest zielony przewód z żółtym paskiem, ten tutaj.
Brązowy to jest pozycja z tyłu. I również podświetlenie licznika i tak dalej również z brązowego przewodu jest. Gdy włączycie sobie światła drogowe bądź światła mijania, również pozycja musi Wam się świecić. To nie jest tak, że przełączycie te światła i pozycja nie świeci. W tych skuterach pozycja się świeci. Jest to Router Cityline 2013 rok, Euro 3 norma. Żółty przewód z zielonym przewodem i żółtym paskiem są spięte razem z worką. Światło stop się świeci. Teraz wypinam to stąd i wpinam tutaj na środek. Teraz światło pozycyjne się świeci. Nie wiem, czy to widzicie. Od razu Was ostrzegam i uprzedzam. Nie podpinamy pod żółty z białym paskiem tutaj. Nie podpinamy pod niebieski z białym paskiem. Nie podpinamy pod czerwony z białym paskiem, z żółtym paskiem, ponieważ może Wam wybuchnąć bak. Żółty z białym paskiem i niebieski z białym paskiem są do pływaka. I tutaj jest sterowana oporność, tak? Przez masę. Gdy Wy plus podepniecie, może wytworzyć się iskra i bak wybuchnie. A czerwony z żółtym paskiem jest to przycisk rozrusznika sterowany masą, czyli jak masę sobie plus podepniecie pod masę, no to robi się zwarcie, nie? Dlatego pod te przewody nie podpinajcie i bądźcie ostrożni, gdzie podpinacie. Możemy sobie jeszcze sprawdzić kierunkowskazy, niebiesko-jasny przewód oraz pomarańczowy przewód, ten tutaj. Gdy podepniecie sobie bezpośrednio w ten sposób, kierunkowskaz będzie non-stop świecił, nie będzie przerywać. Także tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że komuś pomógł ten filmik i na razie.